Witajcie, moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i jak zwykle z otwartymi ramionami. Już w ten piątek o godzinie 20 zapraszam Was na przeżycie duchowe. Powiem Wam troszkę o tym więcej, ponieważ to będzie utwór, który powstał w 2016 bądź 2017 roku w moim oknie, gdzie kompletnie nie wiedziałem, co się z czym je, ale to jest moja pierwsza kompozycja, jaką kiedykolwiek stworzyłem.
I'm raising my heart, I'm raising my soul for
A dlaczego jestem tutaj? Ponieważ tu w tym miejscu powstał teledysk do tego utworu, który mam nadzieję, że Wam się bardzo spodoba. We mnie budzi ogromne emocje do tej pory. Zresztą sami zobaczcie, pozdrawiam Was i do zobaczenia.
Come and fly, come and fly, move your heart against mine. Keep me close beside your wings. Come and fly. Come and fly, come and fly, move your heart against mine. Keep me close beside your wings. Come and fly. As long
Będąc w tym miejscu, przypominam sobie wspaniałe czasy przedcovidowe, gdzie ludzie jeszcze byli pozytywnie nastawieni do swoich bliźnich, rodziny, przyjaciół. Jak powiedziałem wcześniej, budzi to we mnie ogromne emocje, bo przypominam sobie o tym, jak to było cudownie przeżyć to na własnej skórze i być na prawdziwym planie filmowym. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam.
Come and fly, come and fly, move your heart against to mine. Keep me close.